Siemanko, dziś akcja taka. Kosimy trawę Władimircem, ostatni pokos. Akcja szybka, krótko, zwięźle i na temat, bo chciałem wam tylko pokazać, jak to idzie. Pokosy są nawet nie kiepskie. Nie ma dramatu. A tu pogody trochę pobyło. Parę dni by się sprzątło. Będzie szło siano kiszonkę. A kosimy zwykłą, standardową, rotacyjną, która mi tak napierdziela. Te blachy tam jakieś napierdzielają tej rotacyjnej. Że głowa mała. Dobra. Nie przynudzam, włączam trójeczkę i wiele już nic nie powiem, bo nic nie będzie słychać. Także na razie trochę będzie Engine Sound i cześć. Pozdrawiam. A, jeszcze muszę rozbujać.